No to Stowarzyszenie Koliber.
Odejdziemy na chwilę, księże doktorze, od ideologii gender. Ja mam pytanie o inną niewygodną sprawę polskiego kościoła. Jak powszechnie wiadomo, Kościół w PRL był pod lupą SB jako największa niezależna organizacja. Jak powszechnie wiadomo, SB czy to przekupstwem, czy to szantażem próbowało skłonić niektórych księży do współpracy. Jak powszechnie wiadomo, niektórzy się temu oparli, niektórzy ulegli. No, tamten system upadł, przyszedł czas rozliczeń i Kościół w Polsce jak gdyby pokazał dwie twarze. Taką odważną, godną twarz pokazał ksiądz Isakowicz-Zaleski, polski Ormianin, ksiądz z Krakowa, który wydał świetną publikację Księża wobec bezpieki. A taką twarz niestety tchórzliwą, obłudną pokazał biskup Dziwisz, który próbował ocenzurować księdza Isakowicza. Na pewien czas zakazał mu występów w mediach, no i nie zachował się zbyt godnie, mówiąc delikatnie. Mam pytanie do księdza, czy jest taka szansa, że doczekamy się kościoła, który się swoich brudów nie wstydzi wyprać i nie wstydzi się rozliczyć ze swoją przeszłością? Bo jak widać z wyżej wymienionego przykładu, są w Polsce księża prawdomówni, uczciwi, no ale to nie jest jedyna twarz Kościoła i ta prawdomówna twarz czasem bywa cenzurowana.
No przede wszystkim trzeba zauważyć, że żadne środowisko w Polsce tak nie oczyściło się ze zdrajców, z Judasza, jak właśnie Kościół. Zauważmy, całe środowisko dziennikarzy, ostatnio mamy książkę Resortowe Dzieci, prawda? Tam się można bardzo wiele dowiedzieć o środowisku mediów, jak ono pracowało. Nie było jakichś ludzi, którzy by specjalnie pracowali w tym obszarze. Podobnie w dziedzinie nauki, sądownictwa. Kiedy próbowano zrobić lustrację w tych środowiskach, był totalny opór. Więc przede wszystkim trzeba powiedzieć, że Kościół, duchowni, to jest środowisko jeszcze najbardziej oczyszczone ze wszystkich. Natomiast no, idealnego oczyszczenia nigdy nie będzie. No, my nie jesteśmy idealni, jesteśmy święci. Ja mogę powiedzieć, że należę do ludzi, którzy wiedzą najwięcej złych rzeczy o Kościele. Właśnie to taka była kolejność, że w ogóle sprawa mojej krytyki homoideologii to zaczęła się w duszpasterstwie akademickim. W 2005 roku, jak zobaczyłem, że moi studenci ulegają homoideologii, no to zacząłem przeciwdziałać. Ale jak zacząłem krytykować ideologie różne, wtedy mi zaczęto mówić, a czy ja nie wiem, co się dzieje w Kościele. Do mnie napływają złe wiadomości o Kościele z Polski, z całego świata. Prawdopodobnie mało ludzi wie tyle złych rzeczy o Kościele, co ja. A zarazem ja wiem, że to jest największe, najświętsze, co mamy, że wszędzie indziej jest jeszcze gorzej. Bo w tym Kościele jest tak, że święty Jan Paweł II, jest święta Faustyna, która tutaj mieszkała kilometr stąd, jest święty ojciec Pio, jest święty Franciszek, matka Teresa. Trzeba zauważyć, że najpiękniejsi, najwięksi ludzie, którzy osiągają szczyty człowieczeństwa, jak matka Teresa, no żaden z naszych wrogów, żaden ateista czegoś takiego nie jest w stanie zrobić. Okazuje się, że ci, którzy głęboko wierzą, osiągają to, co największe. Najpiękniejsi ludzie w świecie i w dziejach to są chrześcijanie. Matka Teresa, święty Franciszek, ojciec Pio. I dlatego tego Kościoła bronię. I teraz jest czas, no trochę jak za komuny. Ataki na Kościół są jeszcze bardziej brutalne niż za komuny. I teraz jest czas obrony Kościoła. Nie wyciągania jeszcze tych słabych, chorych rzeczy.
Tylko obrony przed zniszczeniem, bo grozi totalne zniszczenie Kościoła. Ten atak medialny, który jest, może oznaczać zupełne unicestwienie autorytetu Kościoła.
Polska...
I właśnie taka jest kolejność. Atakuje się Kościół, żeby unicestwić jego autorytet, żeby nie było przeszkody dla gender. Taka jest kolejność, taka jest logika. Tak robiono w innych krajach.
A to nie jest tak, że Kościół trochę sobie ten autorytet sam nadszarpnął? I nie mówię o ostatnich miesiącach, tylko o nieco dłuższym czasokresie.
Oczywiście, proszę pana, między nami są Judasze. Zawsze byli, ale nie można to przedstawiać tak, że wszyscy jesteśmy Judaszami. W innych środowiskach tego jest jeszcze gorzej. Mówiłem o samej lustracji, prawda? Był Judasz, to prawda, jest wieczny Judasz. Ale był też Piotr, Paweł, Jan i Jezus. Zresztą trzeba pamiętać, zresztą tutaj ci, którzy są chrześcijanami,
Muszę oddać głos młodzieży.